Dzięki inteligentnemu połączeniu konstrukcji i materiału DuoXpand zapewnia bezpieczne zakotwienie w każdym materiale budowlanym. Fischer DuoXpand, kołek ramowy z inteligentną strefą rozporową. W przypadku pełnych materiałów budowlanych należy usunąć pył z otworu. Wstępnie zamontowany bezpieczny wkręt jest idealnie dopasowany do kołka i zapewnia oszczędność czasu podczas montażu. Wersja z łbem sześciokątnym i zintegrowaną podkładką świetnie sprawdza się do montażu elementów metalowych. Kołek jest wbijany równo z powierzchnią. Instalacja nie wymaga specjalnych narzędzi, wystarczy standardowy bit. Boczne żebra zapobiegają obracaniu się kołka, zapewniając prawidłową i bezpieczną instalację. Szary korpus główny wykonany z nylonu zapewnia mocne trzymanie, podczas gdy elastyczny czerwony materiał zapewnia optymalne rozprężenie. Połączenie konstrukcji kołka i materiału, z którego jest wykonany, sprawia, że DuoXpand osiąga doskonałą nośność w każdym materiale budowlanym. Delikatne rozparcie lameli pozwala uniknąć pęknięć w porowatych materiałach budowlanych. DuoXpand doskonale nadaje się do kotwienia blisko krawędzi podłoża, na przykład do bram i drzwi. Element rozporowy z dwiema głębokościami kotwienia pozwala na szerokie zastosowanie. W przypadku wymiarów o długości od stu sześćdziesięciu milimetrów lub większej, DuoXpand oferuje dodatkową głębokość kotwienia. Szeroki kołnierz zapobiega korozji stykowej pomiędzy elementem mocującym a śrubą. Kołek został dopuszczony do stosowania we wszystkich klasach materiałów budowlanych zgodnie z E T A. Rewelacyjnie sprawdza się do montażu ram, okien i drzwi, ale również można go stosować na przykład do mocowania konsol T V, okien, szafek wiszących i wielu innych. Fischer DuoXpand, kołek ramowy z inteligentną strefą rozporową.